Pozdrawiam wszystkich. Projekt jest z Tobą w kontakcie GURU.Markets. Zacznijmy od ogólnych danych o firmie. Jeśli chcesz, możesz wstrzymać wideo. Sugerujemy, abyś dokładnie przestudiował każdy wskaźnik badanej firmy. Teraz porównamy główne fundamentalne wskaźniki organizacji Robinhood Markets, ticker HOOD. Recenzja opiera się na informacjach z dnia 26 czerwca 2025 roku. Według klasyfikacji GURU.Markets organizacja Robinhood Markets należy do podkategorii Exchange, w porównaniu bierze udział 45 organizacji. Ogólny wynik dla rozpatrywanej spółki wynosi minus 3 na 10 punktów. Średnia ocena w podkategorii 1,5 PKT. Jeśli spojrzeć szerzej na rynek jako całość, należy zauważyć, że średni wynik dla całego rynku wynosi 1,8 punktu. Wobec oceny ujemnej 3 punkty Robinhood Markets. Porównanie dynamiki ceny akcji spółki Robinhood Markets i podkategorii firm. Widzimy, że w ciągu 12 miesięcy akcje spółki Robinhood Markets Incorporated wykazał dynamikę na poziomie 271,3%. Wobec dynamiki cen w podkategorii 51,2%. Kapitalizacja rynkowa spółki Robinhood Markets Incorporated wynosi 73,3 miliardów dolarów. Kapitalizacja rynkowa tej podkategorii wynosi 825 miliardów dolarów. Wartość księgowa spółki wynosi 6,83 miliardów dolarów. A kapitalizacja tej podkategorii wynosi 170 miliardów dolarów. Porównując udziały na giełdzie i kapitalizację bilansową, możemy zauważyć następujące fakty. Zajęty udział Robinhood Markets w podkategorii przy ocenie wartości giełdowej wynosi 8,853%. Kapitalizacja wartości księgowej wynosi 4,29%. Ocena udziału rynkowego spółki i kapitalizacji bilansowej podkategorii zła minus 1 PKT. Badana spółka ma zobowiązania dłużne w wysokości 10 i 116 tysięcznych miliardów dolarów.
Wskaźnik zadłużenia do wartości księgowej wynosi 148% kapitału własnego. Ocena poziomu zadłużenia przedsiębiorstwa zła, minus 1 PKT. Wskaźnik ceny rynkowej do zysku spółki wynosi 45,9. Średnia w podkategorii 33. Ocena wskaźnika wartości rynkowej do zysku w porównaniu z organizacjami z podkategorii zła, minus 1 PKT. Zysk w ciągu ostatnich 12 miesięcy wyniósł 1590 milionów dolarów. Przyszłe zyski w ciągu najbliższych 12 miesięcy szacuje się tymczasowo na kwotę 1329 milionów dolarów amerykańskich. Ocena wskaźnika prognozowanego przyszłego zysku w porównaniu z podkategorią dostateczna 0 PKT. Wskaźnik wartości do przychodów spółki wynosi 22,3. Średnia w tej podkategorii wynosi 2,8. Ocena wskaźnika ceny rynkowej do przychodów przedsiębiorstwa na tle wskaźników podkategorii zła, minus 1 PKT. Przychody za ostatnie 12 miesięcy wyniosły 3280 milionów dolarów. Przychody na najbliższe 12 miesięcy szacuje się tymczasowo na kwotę 2740 milionów dolarów amerykańskich. Ocena prognozowanych przyszłych wskaźników przychodów w porównaniu ze wskaźnikami z podkategorii dostateczna 0 PKT. Marginalizacja wynosi 48,5%, przy średniej w podkategorii 8,6%. Ocena marginalności w porównaniu ze wskaźnikami przedsiębiorstw z podkategorii dobra 0,5 PKT. Udział spółki w liczbie zatrudnionych w tej podkategorii wynosi 1,205%. Jest to o 635% mniej niż udział w kapitalizacji rynkowej. Wysokość kapitału rynkowego przypadającego na jednego pracownika spółki wynosi 31 750 tysięcy dolarów. Natomiast w podkategorii kwota ta wynosi 4324 tysiące dolarów. Ocena wielkości kapitału zakładowego przypadającego na jednego zatrudnionego w porównaniu ze wskaźnikami z podkategorii dostateczna 0 PKT. Zysk firmy przypadający na jednego pracownika wynosi 691,3 tysiąc dolarów. Średnia w tej podkategorii wynosi 131,1 tysiąc dolarów. Ocena zysku przedsiębiorstwa przypadającego na jednego zatrudnionego w porównaniu ze wskaźnikami przedsiębiorstw z podkategorii dobre 0,5 PKT. Wartość sprzedaży firmy przypadająca na jednego pracownika wynosi 1425 tysięcy dolarów. Podkategoria 1532 tysiące dolarów. Ocena udziału przychodów przypadających na jednego pracownika w porównaniu ze wskaźnikami przedsiębiorstw z podkategorii dostateczna 0 PKT.
Wolumen transakcji krótkich wyniósł 3,6%, przy średniej dla tej podkategorii wynoszącej 1,7%. Wskaźnik techniczny RSI 14 pokazuje poziom 73% dla firmy Robinhood Markets Incorporated. W tej podkategorii poziom ten wynosi 58%. Rzeczywista wycena akcji spółki wynosi około 82,74 dolara amerykańskiego. Konsensus szacunków ceny akcji spółki wynosi około 67,94 dolara amerykańskiego. Przejdźmy do tabeli zamówień, która jest dla Was dostępna. Link znajdziecie w przypiętym komentarzu. Tabela zamówień zawiera absolutnie wszystkie decyzje podjęte w bieżącym sezonie przez układ odniesienia GURU.Markets. Dostęp do tabeli zleceń jest bezpłatny i otwarty. Link w przypiętym komentarzu. W wyniku analizy Robinhood Markets System informacyjno-referencyjny GURU.Markets podjęto następującą decyzję. Nie otwieraj oferty, ponieważ ten film jest recenzją. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmu i skorzystanie z systemu pomocy GURU.Markets.